Pani maestro, pokażesz wszystkim, kim jesteś naprawdę, dzięki mocy swojej nieograniczonej wyobraźni. W zamian chcę mirakula biedronki i czarnego kota. Niech wszyscy zobaczą, co znaczy władza reżysera. Teraz rozumiem, dlaczego Kagami tyle o tobie opowiada. Twój ojciec wychował cię na kulturalnego oh. młodzieńca. <grym> Ten plan to jakaś katastrofa! Adrien i kagami jeszcze bardziej się do siebie zbliżyli! A wszystko zepsułaś, Deepel Chang! O co tak w ogóle chodziło z tym makaronikiem? A to był specjalny makaronik marakujowy. Przecież to ulubiony smak! Nie. Nie. W oczach jesteś nikim i na zawsze pozostaniesz nikim. Zaraz ci to udowodnię. Adrienuśku! Kim jesteś? Nie możesz wejść na... Uważasz, że reżyser nic nie robi? W takim razie zaraz wam pokażę, na co mnie stać. Błagam, uspokój się już. Wiesz co, Adrienuśku? Nigdy nie zgadniesz? Nie, no co z wami? Nie uczytajcie, pokaz dopiero się zaczyna. Przerzekam, nigdy więcej nie słuchać Chloe. Przyszlibyśmy na premierę, gdybyśmy wiedzieli, że ci tak zależy. Darny kot i Biedronka! O co chodzi z tym trailerem? Wcale nie boję się, kotów. Zupełnie! Nawet nie widziałaś mojego filmu, a już go krytykujesz! Właściwie to on ma rację. To nie była krytyka, tylko konstruktywna uwaga! Brawo, kropeczko! Myślisz, że jesteś pępkiem świata? Od teraz wszyscy będą patrzeć na mnie! Sprawdźmy, czy umiecie docenić świetną animację! Jestem jedynym prawdziwym bohaterem! Stój za mną, kropeczko! Wszystko ok, czarnej kocie? Uwaga! Jak pokonać dwuwymiarową postać? Co chwilę. Postać, ale ciągle ma na sobie maskę! A Kuma na pewno jest w niej! Drżyjcie przed mocą animacji! Lepiej ty drżyj, bo zaraz <laughs> zawołam! Szczęśliwy traf! E, to kamerka? No jasne, kto lepiej zrobi film <laughs> o czarnym kocie i biedronce niż Biedronka i czarny kot! Raczej nie patyczkuję się z przeciwnikami! A. Zabierz im mirakula! Nie mają szans! <grymne> Nic nie widzę! <grymne>